O, widzę, że nowa twarz. Zapraszam. Witam w trzecim liceum imienia Adama Mickiewicza w Tarnowie, wielkiego wieszcza Polski. Zapraszam Was teraz na wirtualny spacer, w którym pokażemy Wam naszą szkołę od środka. Zapraszam. Chodźcie, chodźcie. Tutaj znajduje się gabinet dyrekcji oraz nasze przemiłe panie sekretarki.
Cześć, a ja wam pokażę salę gimnastyczną. Chodźcie.
Chodźcie ze mną. To jest nasza sala. Zobaczcie, jaka wielka. Często tutaj mamy różne eventy, takie jak przerwy taneczne, ale też nieraz zdarzały się turnieje, jak na przykład turniej piłki nożnej.
W naszej bibliotece mamy dostęp nie tylko do książek szkolnych, ale również do literatury fantastycznej, fantastyczno-naukowej, poezji. Również możemy korzystać z komputerów w czasie dowolnym oraz z drukarki, więc w wypadku, kiedy musimy wydrukować coś na następną lekcję, możemy z tego skorzystać. A teraz zapraszam Was do auli. W tej sali prowadzone są debaty oksfordzkie, szkolna liga oraz prelekcje.
A teraz zapraszam Was do sali chemicznej. Oto nasza sala chemiczna. Przeprowadzamy tutaj liczne wybuchowe doświadczenia, co zresztą możecie zobaczyć dzięki kolorowej plamie na suficie. A to nasza sala od polskiego.
Mamy tutaj tablicę multimedialną oraz wielki telewizor.
A teraz zapraszam Was do sali informatycznej. Jak możemy zobaczyć, nasza szkoła oferuje piękne możliwości nauczania informatyki z widokiem na piękny skwer, który możemy obserwować tutaj z okna, więc w czasie lekcji na pewno nie będzie nam doskwierać smutna atmosfera. Teraz zapraszam Państwa do sali fizycznej. Jak mogą Państwo zauważyć, nasza sala fizyczna obfituje w ciekawe eksperymenty oraz doświadczenia. Mam tu na myśli oczywiście pomocy naukowe, takie jak chociażby maszyny elektrostatyczne, bądź też modele silników, które możemy zobaczyć tutaj u góry na szafce. Natomiast w większości lekcji pomaga nam także telewizor, który umożliwia wyświetlanie prezentacji oraz innych pomocy naukowych, takich jak na przykład przy doświadczeniach jądrowych.
Zbliżamy się do końca naszej wirtualnej wycieczki po trzecim LO. Na sam koniec zaproszę Was do sali geograficznej. Chodźcie za mną. Jak możemy zauważyć, nasza sala geograficzna jest bogato wyposażona w mapy, globy i nawet tablicę prezentacyjną. Mamy nadzieję, że podobał Wam się nasz filmik oprowadzający po szkole. W razie jakichkolwiek pytań zapraszamy do komentarzy, chętnie na nie odpowiemy. Widzimy się we wrześniu!